Gorący doping! Zaczęliśmy! Brawo! Udany! Szarża nieudana. Punkty zdobywają zawodnicy z Warszawy. Swoich szans teraz próbuje zawodnik z Warszawa. Brawo! Doskonała obrona! Doskonała obrona zawodnika Budowlanych Łódź, brawo! Kwalifikowała się do finału Mistrzostw Europy w hanowerze. Zobaczymy. Doskonała szarża zawodnika z numerem piętnaście. Niestety. Kolejną szansą na zdobycie punktu. Proszę zobaczyć, jak silnie ma noga! Niestety, sędziowie nie uznają tego przyłożenia. A zwycięzcą Manufaktura Grand Prix półfinały Mistrzostw Polski Beach and Sport Festival! Wielkie brawa, wielkie brawa także dla Budowlanych Łódź. Bardzo dzielnie walczyli po dogrywce, dramatycznej walce, przegrali. Proszę Państwa, to nie koniec emocji. Zapraszamy, nie uciekamy. Teraz zapraszamy wszystkie ekipy do wręcz na boisko. Wcześniej jeszcze wystąpią dziewczyny Showdance, mistrzynie Polski w cheerleadingu. Alex, Beach and Sport Festival, Manufaktura Grand Prix, Warsaw Frogs, pierwsze miejsce. Jak to skomentujesz?
No, cieszę się, ale wiem, że to trochę nie fair i no, nie na miejscu gości, że przyjechaliśmy do Łodzi z Warszawy i wygraliśmy ten turniej. Przyjechaliśmy tutaj po to, żeby zakwalifikować się do finałów w Sopocie. Ale jak, jak dobrze znasz, my jako Frogsi robimy wszystko, co możemy, żeby promować rugby, więc po raz pierwszy próbowaliście coś takiego zrobić tutaj. Musieliśmy przyjść i wesprzeć. Impreza super. Rozumiesz, że powtarzamy w przyszłym roku. Więc bardzo się cieszymy. Następny raz będzie turniej oczywiście. Frogsi przyjadą obronić turniej.
Wielkie gratulacje. Powiedz mi, e, zajęliście trzecie miejsce, czyli wysoko awansujecie do finału w Gdyni. Jak nastroje? Jest radość?
Jest duża radość, trenuję od dwóch miesięcy dopiero rugby, jest to super sport, super ludzie, ogólnie rewelacja.
A jak oceniasz właśnie takie eventy jak Beach and Sport Festival, czyli e, dużo się dzieje w centrum Polski, w centrum największego centrum sportu handlowo-rekreacyjnego. Ludzie dookoła bawią się z rugby. Co sądzisz o takim pomyśle na spędzanie wolnego czasu?
Uważam, że to jest super pomysł, zachęcam młodych ludzi do trenowania rugby, super sprawa.
Drugie miejsce! Mistrzowie Polski, zdobywcy Pucharu Polski, finaliści mistrz Budowlani Łódź! Pierwsze miejsce, Puchar Prezydenta Miasta Łodzi zdobywa zwycięstwa, zwycięzca Manufaktura Grand Prix Beach and Sport Festival Warsaw Frogs! Brawo dla nich! Niesamowici ludzie, pasjonaci rugby.